Siema, to drugi odcinek przygody z Residentem. Postaram się, żeby ten odcinek był bardziej ogarnięty, w sensie mikrofon. Będę go mieć przy twarzy. Jest ze mną Nikola.
Siema.
No, będzie ze mną siedzieć obok. No i co? Tyle. Kontynuujemy. Kontynuujemy naszą przygodę. Nowa epidemia rozprzestrzenia się w przerażającym tempie, znajdując pożywkę w trupach włóczących się po ulicach miasta. Olbrzymia, olbrzymia istota zaczęła uparcie ścigać Jill, utrudniając jej ucieczkę z miasta. W końcu by ją dopadła, gdyby nie pewien mężczyzna o imieniu Carlos. No, on taki seksowny był. Ten Carlos. Takie miał włosy długie. Dobra, bo ja skończyłem tutaj i od razu sobie wszystko pochowię. Takie, co nie jest aż ważne. To jedno ziółko też sobie schowiemy. I tutaj było to, czego nie miałem miejsca. Dobra, wiem, jak się ogląda przedmioty, wiem, na czym to polega. Nice. Czerwony klejnot. Jak na razie nie wiem, do czego mógłby być ten klejnot. Więc może go tu po prostu albo nie, kurwa, nie wiem. Wsadzę go na razie. Mam ten wąż. A, bo ten wąż jest do tego hydrantu. Kurde. Faktycznie. Tu jeszcze... Aha, używanie kluczowych przedmiotów. Gdy musisz użyć przedmiotu, aby otworzyć drzwi... Ale to nie, no to ja tutaj nic nie... A może ten klejnot? Nie, dobra, nieważne.
A może nożem?
Nie, to myślę, że to będą jakieś kody, bo... Wiesz, w poprzedniej części były na przykład te...
Ale tam jest klucz.
No to może jakiś klucz znajdziemy. Od razu sobie tutaj przejrzę wszystko, bo nie patrzałem na poprzednim odcinku, bo no był już za długi. Amunicja. No to jakiś ziomeczek leży. Proch strzelniczy. Aha, mam jeden. Kurde, ostra impra. Powitanie. Spierdalajcie. Ma to. Dobra, mamy to. Grubaska trzeba. Jak ryj otworzył. Ty, pieczarka ci... O, się wkurzył za ten ryj. Sorry. Dobra, teraz <clears throat> trzeba znaleźć, gdzie był ten pożar. On był chyba tam. Co ty?
Jesteś ranna?
Jill jest ranna. Niepokojące. Dobra, użyję tego ziółka. Toj uncu. Super shot!
I hydrancik. Picabella. <laughs> Tylko ona zatrzyma.
There.
Gotowe. Jakie to było proste. W sensie... No, wezmę sobie hydrant. Uuu. Nożyce do prętów. Jak w tej siódemce, pamiętasz? Tam w tej chatce. O, i zapis. Zapisujemy. Co to jest? Aha, bo tutaj mam te moje rzeczy, ale to na razie nic nie biorę.
Is someone in here?
Tam ktoś jest.
Pewnie możesz te drzwi otworzyć tym.
No, pewnie tak. A, ciekawe, kto tam jest. Jakiś zombie. No, dawaj dopiero. No dosłownie tak jak w siódemce było. Też były te takie.
You're UBCS?
Yeah, careful, careful. Come on, don't look at me like that, all right? I'm not uninfected.
Okay, let's take care of it.
No, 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 wait, please!
Co? Kto to jest?
What the fuck?
UBCS, o.
He was infected.
Był zarażony.
He might have been infected.
All stars this soft. No wonder so many of you dead.
And what are you, UBCS? Killing your own people?
He would have turned. There's your sense of self-preservation. Go back to the subway station. We don't need a bleeding heart like you getting in the way.
O ty chuju. Chamie pieprzony. Naboje do strzelby. Ale ta strzelba to była w tym takim pokoju, to było w poprzednim odcinku. Więc tam, nie wiem. Co? On był z więzienia wzięty.
Kto? Ten?
Ten typ. Umbrella go wzięli z więzienia. To był taki bek. No i twoja pierwsza misja i ostatnia. No to idziemy za tym śmieciem.
<laughs> Go już nie ma.
Takie rysuneczki. Rowerek.
Coś było. Tam coś było napisane.
No właśnie też mi się tak... No właśnie. Notatka, elektryka, generatory do użytku publicznego przekazane City. No. Porażenie prądem.
Był taki generator.
Gdzie?
Tam, gdzie się paliło, jak się... O, tu.
Tu. Czyli... O, mogę w niego strzelić, tak? Kurwa jebana. Doberman.
Strzelasz w swoją Ciri?
Trochę to rasistowskie. Ale to nic.
Dobra, on już nie żyje, nie musisz na niego marnować. I co, i teraz strzeliłeś i on już się nie iskrzy nagle?
Właśnie nie wiem. Nie.
Nie ogarniam. Ojej.
Siemka, hejka. Mordeczki.
Był jeszcze jeden taki, tak i tak. Nie tutaj, tylko tam jak się schodziło do tego metro na dół. Po tych schodach na górze też był taki gdzieś.
Tu jest jakieś przejście. Otwarte, ale jeszcze sobie zobaczymy tutaj, co jest. O właśnie. Co to jest? Proch strzelniczy. Połącz i mamy amunicję. I teraz, żeby mieć miejsce, to połączymy sobie z tym. I picobello. No tyle amunicji to ja dawno nie miałem w Residencie, nie? Bo tu jest więcej amunicji niż w tej dwójce.
No.
Bo w dwójce było ciężko.
Ciężko było, pamiętam jak była taka misja, nie? Co musieliśmy przechodzić przez takie właśnie dziwne piwnice.
A i był ten typ taki...
I pamiętasz, co przechodziliśmy tą misję chyba z 3 razy, bo trzeba było podjąć decyzję, na co zostawisz sobie zioło lecznicze, a na co zostawisz sobie amunicję.
Ta, było coś takiego. Kurwy wstają. Proch znowu. No a tu zamknięte. No jak mam tyle amunicji mam, że nie muszę się jakoś tam
On zapierdala coraz szybciej! Tym przejmować? Dobra.
ograniczać, ale no mówię, może teraz jest pełno, a zaraz okaże się.
A zaraz będzie mniej.
No, tu jest zioło, nie
W sumie w dwójce też tak było, że na początku było masa,
mam miejsca na to zioło. No, no.
a potem nagle był koniec.
O, tak, tego mi było trzeba.
2 miejsca tylko ci to dały.
No ale słuchaj, zawsze coś, to ja sobie pójdę po to.
Zapisz sobie, że
Ta, tylko wezmę to zioło. Dobra. I w sumie nie patrzę, ile odcinek trwa. Żeby się nie okazało, że nagram jakieś...
<clears throat> dwie godziny.
To sobie przechowam. Do strzelby też na razie nie mam. Ten klejnot też przechowam. Zapisamy.
A gdzie jest ten typ, za którym miałeś iść?
Znaczy nie miałem za nim iść, tylko on po prostu tam poszedł.
Mhm.
Wszystkich pracowników. Odpowiedzi na brutalne ataki mające miejsce w różnych częściach miasta zastanowi. Cztery włączniki. I główny w sterowni. Okej.
Tu jest sterownia, znając życie. Myślałam, że to głowa, a to kask.
Ojeju.
Oh.
O.
Oh.
Co to jest?
It smells like... Oh, I don't even want to think about it.
Co to jest?
No to są te takie, ja nie wiem, jak to się nazywa, ale to też o, tu coś będzie, tu się coś odkurwi.
Zobacz, ile zioła.
Myślałem, że zielenina jest zdrowa.
Tu coś będzie.
No.
A skoro jest tyle zioła.
Może połączę sobie, o. Tu jest zamknięte. Dodatkowo.
Futerał. I tym wytrychem pewnie trzeba będzie otwierać te zamki wszystkie.
If only I had my lockpick.
Możliwe. A to nie jest on? Mam jakąś skrzyneczkę.
O, wstanie.
No pewnie. Jeszcze lepiej. Futerał.
Tam będzie wytrych.
Oh my god.
Wejrzyj. To jest ten wytrych. Jo! Bo teraz se można otworzyć te wszystkie gówna. Amunicja do pistoletu.
Tu coś będzie.
Będzie jak ciul, nie? Bo jest wszystko to takie maziaje.
Madziaje.
Maziaje.
No i teraz wszystkie te zamki możesz otworzyć teoretycznie, jak będziesz wracał. O ile wyjdziesz stamtąd. O kur...
O ile wyjdę.
Mówię, o ile wyjdziesz. Co to było? To jest jak z siódemki ta mapka tak wygląda. Pamiętasz?
Mapka była taka straszna.
Ona była straszna, to w ogóle była straszna część.
Co on jej robi? I ona nie jest zarażona przez takie coś?
Na pewno jest.
No nie. A okej, po prostu tak sobie A, tam pisało, że zioła. Pasożyt.
No, użyj.
Nice.
Fuj.
Gross.
Czyli o to chodziło.
On będzie z tych dziur wychodził.
Kurwa.
Tam był ten generator.
Kurwa! Czekaj, bo on mnie tu atakuje. Nie wiem, czy jest sens.
Tu i jeszcze jeden był z tyłu.
Spierdalam, a mogę to zniszczyć. Kurwo jebana.
Tam był jeszcze jeden tutaj gdzieś. O, jest. Widzisz?
Here we go.
Aha, przytrzymaj. No ty szmato, zostaw mnie.
No, weź go zestrzel.
On kurwa. No on się szasta jak pierdolony.
Dobra, git teraz.
No, kurwa, powiedz, że zdechnę.
Nie zdechniesz.
No zdechnę jak...
Zdechniesz?
Nie. Mam robaki w buzi.
Zioło, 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 zioło.
Jo, nie mam już zioła.
O Boże. Macie następny.
No teraz się wykaże mój gamerowski skill.
Czy zabijesz? Jeden był z prawej, bieg na prawo.
No kurwo jebana.
No, strzelaj w niego.
Nie mogę tędy przejść. Nie wiem, czy to dobry pomysł, że ja tak przeklinam, ale to ja tak mam.
No strzelaj.
Tam jest zioło.
No to i... No najpierw musisz strzelić, żeby przejść.
Kurwa tu jest. A, dobra.
On wskoczył, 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 jest już nad tobą. Nad tobą jest.
Wiem, dlatego tak zapierdzielam. Pewnie mnie goni kutas.
Pewnie tak.
Tam. Zioło.
On wychodzi z tych dziur w ścianach. Teraz tu musisz włączyć. I wyjść.
Dawaj, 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 mordeczko. Dobra, jeszcze dwa. Damy radę. Nie jest źle. Wręcz przeciwnie. Boże, jak tam jakiś boss wyskoczy na końcu, taki wielki pająk.
No, amunicję masz.
No niby jo, ale wiesz. Celność w tej grze. Moja celność. Kurwa.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Ja nie widzę go.
On jest na górze.
Dobra, robię. Ja, on jest...
O Jezus. Jezus, to
Come on!
No kurwa, umrę.
Za tobą, za tobą, za tobą. Oh my god.
Dawaj zioło szybko, mordo.
Zdech?
Ej, został jeszcze jeden zasilacz, co nie? A ja nie wiem, gdzie on jest. A dobra, jest przede mną.
Przed tobą. Generator z boku był. Tu. Po lewej teraz, jak będziesz wracać.
Ja pierdolę.
Oh my god!
Tu jest generator, musisz w niego strzelić.
Zajebało ich. Aha, i teraz ten główny taki. Ale nie wiem, gdzie jest ten główny. Ten główny...
Pewnie musisz się wrócić do tej drabiny.
Nie, główny jest w sterowni, to...
Strzel!
Nie, bo to nie był ten chyba.
Ale musisz strzelać w nie.
Dobra, już idziemy do tego głównego.
Zapieprzaj. Zaraz cię tu jakiś pająk.
Okay. All that leaves is the main power switch.
No, teraz tylko główny włącznik zasilania.
Myślałam, że będzie gorzej.
No ja też.
Szczerze.
Fajne to było.
Enjoy that.
Czy to jest taki...
Wielki pająk? Nie, chyba, co?
Tak wyglądał. Wyglądał jak wielki pająk. Co tu mamy?
Dobra, zapisz się.
Ta, zapiszę. A nie, jeszcze jedna rzecz. Bo tu... A nie, to nie tu. Dobra, nieważne.
Wylecz się.
Nie, zapiszę grę. Zapisuję. Co starczy chyba, żeby znów odcinek nie miał po nie wiadomo ile minut. Więc no polecam się na przyszłość. Like, sub. <laughs> Like, sub i tak dalej. No co tu więcej mówić. Na razie.